Hej widzowie, z tej strony Ender, dzisiaj zagram w Five Nights at Freddy's in Real Time. Zapraszam do oglądania. A więc gramy, lecimy. Na początku trzeba powciskać, że reduce, coś tam, coś tam, wyłączyć copyrightowaną muzykę, subtitles jest. I teraz oglądamy. Oglądamy, bo tego co wiem, jest cutscenka.
What the?
What the...
What is this?
What is this? What is this place? Where am I?
Where am I?
<laughs> Where am I?
Oh no.
Oh no.
Oh no, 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 no.
Oh no, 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 no. O nie, Bonnie, o mój Boże, a Chica? Pocałują się? A chyba się nie poczał.
You.
O, you, you fucking motherfucker.
You're going to be in here for a long time.
Go. Co to za głosik?
I know what you did. I know what you did to my daughter.
Dlaczego on tam twerkuje?
To all those precious kids.
Dlaczego twerkuje?
No one's getting away with this.
Tak, nic.
Alive.
Żywe. Co, on się poszedł tam czołać, czy o co chodzi? Cześć Bonnie, kochanie. Cześć Chica, kochanie. Ej, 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 ej. Ej, chłopaki, chłopaki. Chłopaki. Company Founded Fazbear Entertainment. First Animatronic Family Diner. Wow. Co to za lore? <laughs> Co to za zdjęcie? Celebrate five years. Family chain. A shell of former performers. Help wanted. Freddy Fazbear. Did you go to the bathroom yet? Nie, nie byłem w... Oh my god. Czemu powiedział? Oh my god. Dobra, dziwne. Bardzo suspensjonalny początek. Back for another bite. Wow. Minimap tab for more option. There is no time to explore right now. Get back to your shift. What the fuck is going on? Bruh. E, no to let's go new game. New game, zobaczymy, co tutaj będzie. Let's see. Nie grałem w... Wow, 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 wow. Siema, witam was wszystkich. No, Cupcake, on ma nosek, prawda? Jest nosek, bo nie ma nosek? Nie ma. A ten tutaj coś ma? Coś, coś się dzieje? Coś ciekawego? Dlaczego to jest takie rozpikselowane? Halo? To chyba po prostu miało być dosłownie praktycznie identycznie zrobione jak oryginalny Freddy FNAF. Tak to wygląda. Jakby właśnie to było w ich zamiarach. Tylko że się rusza. Tylko że się rusza. Let's go. Czyli nic tutaj ciekawego ogólnie na razie nie będzie. A w kibelkach siedzi chłop, co nie? Zboczeniec mały. No z pierwsza, no tutaj nic ciekawego się nie będzie działo. Przypominam, że przy... Ja. Przypominam, że przeszedłem pięć dwadzieścia, czyli jestem bardzo doświadczonym graczem Freddy FNAF. Więc na pewno dam radę. Jestem prawdziwym mężczyzną. Dam sobie, <laughs> dam sobie radę. Chłopaki. Ja teraz się zastanawiam, to jest w trzy D czy nie już? E, sam nie wiem, kurde.
To wygląda, jakby było trzy D. Tutaj to wygląda, jakby było dwa D już. Bardzo dziwne, bardzo dziwne. No ale czy tutaj coś się dzieje? Czy coś tu się dzieje w ogóle? Halo? No chyba będziemy chillować. Chyba widzowie chillujemy, co nie? Chillujemy. Chillera i utopia. Normalnie. Już? Ruszył się ktoś? O Boże, Bonnie się ruszył. Mój Bonie, o mój, o mój Bonie, o mój Bonie, o mój Boże, gdzie jest Bonnie? Bonnie, a tutaj. Bonnie, kur, szybciej. Bonnie zapier... O, Chica se poszła. Gdzie poszła ta Chica? Szczać czy do korytarza już? O, skubana już tutaj stoi. Ty, no nieźle się usadowiła. Normalnie emocje jak na grzybobraniu. Kurwa, Chica, rusz swoją dupę, ja pierdolę. O, idzie. Chica też idzie do mnie chyba. Ale idzie zjarany Bonnie. O. A już se stała, kurde, w wejściu. Idzie zjarany Bonnie. <laughs> Zjarany Bonnie nadchodzi. Normalnie, bro is just a chill guy. Nie no, bro. Bro. <laughs> Bro. Ta w ogóle skręciła sobie kark, idzie tyłem. A power left mi za chwilę. Kurde, ile ta noc trwa? Mój Boże, dłuższych się nie dało zrobić. O! O, widzę, że tu panowie się dobrze bawicie. Panowie i panie. No, no to sobie popatrzymy na siebie, tak? Staring contest, contest, rozumiem. Oj, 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 Chikorita. Chikorita, nie zapędzaj się. Gdzieś ty poszła? A, se poszło gdzieś. Kurwa. Czy oni się dobrze bawią? O, cześć Bonnie. Co się dzieje? Dlaczego, dlaczego oni odjeżdżają? <laughs> Co się odpierdala? Chłopaki, kurwa. The fuck? Chyba dolary zarabiam? To jest sto pięćdziesiąt dolarów? Co to jest Freddy FNAF gr- Grinding?
Come on, Jesus, this thing. Ah, this thing is there. Oh my God. Okay, okay. Look at this. I, I needed a gig, right? I gotta get my money up. I gotta gotta take care of responsibilities, right? I, I don't like doing nights, but it's all I can get. Doesn't pay well, but hey, you know, I'm just watching some big fluffy robots. What could go wrong, right? <laughs> I'm like you. I didn't believe in all the, you know, controversy. Look at this.
Okay, the, I started the recording at... There! See it? He moved! The Fazzy, the bunny, his ear totally moved. But that's not all. I thought that was just some endo servers acting up from some leftover power, but no, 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 no. Oh my God, what? I knew, I knew I wasn't crazy. Oh my God, holy fastball, stupid chicken. Literally like, oh my God.
The fuck?
You're probably thinking like, oh, come on, Donovan, it's no big deal. Bonnie's ears twitching, the camera glitch on Chica's wrong. 'Cause like in a couple of seconds, something big happens. This is insane. This is insane. Look at that crazy son of a... Her waist! Why did she... Oh my God! She freaking turned her dang stomach all around like counterclockwise, spun her head everywhere, and then look at this!
Dlaczego ten chłop komentuje za mnie?
She just waltzes right into the hall. And right here, I like put down the tablet thingy down, and I peek my head out just to make sure I'm not losing it again.
Nie, że, że kamera się świeci, tamta jest inna przestawiona.
<laughs> I, oh, oh, okay, so right here, I think I'm like debating 'cause she's still walking, it's five A M, I don't know what to do 'cause some phone guy was saying stuff about how the doors cost power, which doesn't make any sense, and so I'm like thinking, close the doors, close the doors, Donovan, close them!
Aha, aha.
Ah! How? How does it cost more to leave a door down? Stupid pizza robots.
Prawda. Prawda, bardzo stupid. El stupido. Mogę minimapa? O, mogę! W A S D, mogę się ruszać. Witam. Use the doors of... Use the doors of side of the office Western. Aha. Exploring around the pizzeria, the lead area where the map dark or in the shadow there could be mascot lurking around. Aha. Supply closet, unlock. Night two flashlight. Co to jest? Calm before the store difficulty medium? The fuck is this shit? Co to, <laughs> co to, co to jest? Kurwa, on tu sobie popierdzielają. Ej, to mi się nie podoba. Ej, chłopaki. E, to mi się nie podoba, dlatego biorę F-Play. Okej, druga noc. Ale to będzie normalna, czy będzie jakiś Lego FNAF Minecraft?
Hello? Hello, hello?
No hello, hello.
Good evening, Donovan. Sorry for not calling last night.
O.
Seems like the phone line was disconnected. Who knows? Maybe someone doesn't want us talking. Anyways, you've probably noticed by now that the animatronics move around. A lot. Pretty atypical for a family restaurant like this, especially at night, but I assure you, everything is up to code.
Mhm.
Our former co-founders developed a free roaming program that allows them to wander about. During the day, it's so they can greet children and such, but at night, it's to keep them operating correctly.
If a child sees their favorite pizza robot break its leg at dinner time, it would be a mood killer. So, watch the cameras to make sure they walk around correctly.
Mhm, mhm.
There's a handbook in the desk drawer if they break while on your shift, and there's spare parts in the backstage. Not that you're ever going to need to, they function just fine on their own.
O!
Don't think we've needed a repair guy in six months. Last one apparently got laid off.
Nie wiem, skąd mam wiedzieć, czy on tam stoi, czy nie.
Haven't heard from him since. The only thing you really need to worry about is them coming into your office.
Nie wiem, co to pokazuje, czy to... Co?
It's not in their database, but they're naturally curious, and they could seriously screw with important technical elements that keeps the pizzeria active. The steel doors require power to be closed and will keep them out no matter how hard they try, but your lights and monitor cost power too.
Mhm.
If you run out before six A M, they will come into your office.
Aha. Okej.
Why the doors require more power to be closed rather than open is above my pay grade, but oh well.
Mm.
Check the cameras, flick the lights, close the doors, and again, Donovan, I cannot stress this enough. Don't let them in. Also, there's a diner around the corner that's open all night.
Gdzie jest Chica? Ty Chica mi gdzieś spierdzieliła. <laughs> Chica. A nie. <laughs> Tłucze się w kuchni. Nie ma problemu. Aha, sobie będzie... Okej, dobra. Dobra, ja nie mam problemu, chłopaki, nie mam problemu. No dobra. Nie narzekam. <laughs> Zobaczcie, jak ten skubaniec się pojawia tutaj przed drzwiami, bo to mnie bardzo intryguje. O! Nie ma. Nie, no nie mówcie. Ten se też poszedł. Kurde. Co mnie ma zabić? O kurwa. Wypalaj. Coś ciekawszego niż patrzenie tego kurde Bonniego, który nic nie chce zrobić. Walony Bonnie. Ja go zaraz przestraszę. On nie... Co tu się dzieje? Przecież ta gra ma potencjał. Dlaczego tu się nic nie dzieje w tej grze? Co, w trzeciej nocy nagle będzie, kurde, nie wiadomo co? No halo, chłopaki. Co wy robicie? Gdzie jesteście? O, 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 patrzcie, patrzcie. Czy się zrespi? Skubana, tak, czekała tylko aż się odwrócę, no nieźle. Niezła zagrywka tutaj poleciała, widzę. Widzę, że niezła zagryweczka. Cześć, Bonnie. Gdzie idziesz? Mam nadzieję, że nie tutaj. Tutaj se idziesz. Dobra, chyba se Chica... A, posz-, poszła sobie. Okej, no problem, no problemo. Kurde, Bonnie, rusz swoją dupę i zrób tą grę challenge'ującą. Dawaj, dawaj, wierzę w ciebie. Wierzę w ciebie, ja będę patrzył na te drzwi, no. No zobaczymy. No dawaj, dawaj. Będę się patrzeć. Patrzę się.
Patrzę się, nie wiem jak, jak daleko trzeba się odsunąć, żeby się pojawił. O! O, ta i skubany od razu wsiada tutaj sobie. No powiem ci, nie zachowujesz się jak mężczyzna. To nie jest męskie zachowanie, tak się mężczyzna nie zachowuje. Powinieneś przeczytać e-booka. O, Foksiaczek! Ciebie jeszcze nie widziałem tutaj. No dawaj, dawaj Foksiaczku. No, <laughs> no dawaj. Co tam się dzieje? Mimo że miałem wrażenie, że tam ktoś wchodzi w Bonniego. Myślałem, że ktoś za nim idzie jeszcze. Dziwne, dziwne, dziwne bardzo. Ty, Foxy, czy ty zamierzasz się ruszyć, czy tak, czy tak nie bardzo widzę? Freddy to w ogóle nawet nie marzy o... Filip to... Boże, Filip. Freddy ma tak wywalone jaja. Alo? Bro. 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 Więc widzowie, to by było na tyle. Zapraszam do subowania, lajkowania. Cześć, pa.